Cześć wszystkim! Dzisiaj już w sumie, no nie wiem, jak tam się wykalkulowałam ze świętami, czy się nie wykalkulowałam, no ale będzie to zdobienie zimowe, zimowe, no nie świąteczne, bo już zimowe w sumie, więc mam nadzieję, że Wam się spodoba następne zdobienie z naszej serii świąteczno-zimowej. Tak, nie umiem śpiewać. No nieważne, mam straszny katar, dostałam kataru i boli mi gardło. Nie, to nie jest COVID, spokojnie, <laughs> nie ma możliwości. Ach, przepraszam bardzo za zaciąganie nosem. Tak więc dzisiaj będziemy malować na naszym właśnie niebieskim, takim co, no niestety trzy warstwy, ale uwierzcie, warto. Jest to kolorek y, Ivy z Puppy Collection sto trzydzieści cztery numer, słuchajcie, ze Słowianki. Z takim, z taką drobinką w sumie i będziemy potrzebować biały Arter żel do zdobień. Znowu uświniałam całe ręce. Aj, no po prostu ja muszę kupić sobie taki piórniczek, słuchajcie, fajny. Dzisiaj będziemy potrzebować białego żelu do zdobień. Najlepiej, żeby był w miarę gęsty, z tego względu, o, już jest brudny tutaj, z tego względu, że nie będzie nam spływać, a bardzo nam teraz zależy, żeby to było w miarę spójne. Ok, pamiętajcie, żeby nie nakładać grubej warstwy, jeżeli macie Arter bądź jakiś inny żel, który jest mocno napigmentowany. I tak, tego paproszka też musimy się tu pozbyć, bo tam jest jakiś w środku. A, to tu się poprzyklejało wszystko. No trudno, będzie owłosiony. Okej, będzie irytować wszystkich przez cały film. Ha, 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 ha. Dobra. I przechodząc do zdobienia, mam oczywiście trzy warstwy tego niebieskiego z brokatem nałożone i na to top matowy. Akurat ja mam tutaj top y, Coat Velvet ze Słowianki. I obmalowuję sobie, że tak powiem, przy skórkach taką linię. Tutaj dokładnie, czy dokładnie, niedokładnie, jak Wam się malnie, to tam na spokojnie. Nie dojeżdżamy do samego końca, nie, nie jedziemy dookoła, bo nie o to nam chodzi. I będziemy malować, słuchajcie, sople, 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 takie fajne sople, takie połamane w sumie sople. Fajnie by było. Tak sobie je, o, o, coś takiego, takie sopelki różnej długości, różnej wielkości, żeby tak nie było zbyt nachalnie, że one wszystkie są takie same, bo bardzo nie lubię takich. Dobra, tu sobie może troszkę niżej zjedźmy. I takie trzęsącą się dłonią, słuchajcie, trzęsącą się ręką, czyli to jak najbardziej na plus. Tu sobie jeszcze dojeżdżam, taki gdzieniegdzie, to taki malutki sobie zrobię, tak o, żeby było wypełnienie bez tego tutaj maźnięcia obok. E, tak. <laughs> Nie mam pomysłu na ostatnie zdobienie, słuchajcie, no nie mam pomysłu na ostatnie zdobienie, po prostu nie wiem, jak to ogarnąć, nie mam pojęcia, serio, <laughs> już to powiedziałam, wiem. Dobra, teraz sobie może tutaj troszkę niżej zróbmy, tak samo. O, nie widać mnie, uciekłam, przepraszam.
I kolejny sopelek. Dobra. Tu zrobimy taki mega króciutki. O, i tak, po prostu. Bigos. Bigos. Oj, zjadłabym bigos. I tutaj jeden taki na końcu, taki długi zróbmy. O, taki fajny połamaniec. Dobra. Mamy coś takiego. Wypełnijmy teraz nasze sopelki wszystkie białym paintem, żelem do zdobień. Nie za grubo, pamiętajcie, nie za grubo. Delikatnie, powolutku, nikt Was nie goni, na spokojnie. To ma być dokładnie zrobione, dokładnie wypełnione, więc no fajnie by było usiąść do tego, gdy ma się czas, tak? A nie, bo na biegu, bo ja muszę wymyślić szybko jakieś zdobienie na paznokieć i tak szybko, szybko. No jest to szybkie zdobienie, ale lepiej sobie usiąść i na spokojnie to zrobić, bo gdzieś wyjedziecie, coś tam się stanie, no i zaraz będzie pretensja, że a to miało być takie proste, a mi to nie wyszło. Wiecie, ile rzeczy mi nie wychodzi? Naprawdę. Bycie sobą mi wychodzi, serio. To, to tak. Przecież jakbyście mnie poznali na żywo, to uuu, to by było ciekawe. Wszyscy by pouciekali, naprawdę. Mm. No, ze względu na wygląd może też. <laughs> Ale ze względu, że jestem bardzo dziwnym człowiekiem, bardzo specyficznym człowiekiem, więc no dosyć ciężko się ze mną rozmawia zazwyczaj i no mam dziwne poczucie humoru. Humoru. <laughs> Haha. Tak. Dobra. I wypełniam sobie całość. I tutaj jeszcze gdzieś tam, gdzie niegdzie taki mały z boczku. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Fajnie, prawda? Wezmę sobie, namaluję jeszcze taką delikatną śnieżynkę. Taką tutaj gdzieś delikatną, delikatną, taką naprawdę taką tą prostą śnieżynkę, że w sensie te mm, na skos tylko te linie i tak dalej. Coś takiego, żeby tam już nie wydziwiać za bardzo. Bo niektóre moje filmiki to naprawdę trwają mega długo. Wiem, zdaję sobie z tego sprawę. Ale wiecie co, jak ja bym na przykład uczyła się robić paznokcie i e, uczyłabym się z filmików z YouTube'a, jeszcze domaluję tutaj z jedną gwiazdkę może, to szczerze Wam powiem, że wolałabym, żeby ktoś faktycznie gadał tak długo i w ogóle i pięćset razy powtarzał to samo, ale wiem, że przynajmniej ja to zapamiętam, tak? Niż żeby właśnie takie zdobienia typu, to nie jest kanał dla osób, które lubią takie mega szybciutko, szybko pokazane tylko i do widzenia. Nie, to nie jest kanał dla takich osób, bo bardzo mi przykro, ale Was zawiodę. Naprawdę, bo no, ja lubię gadać, jestem gaduła, no i nic za to nie mogę, tak?
Objawia się to po prostu później bólem gardła i tak dalej, że mam później <laughs> ranę. Się wszyscy ze mnie śmieją. Jeszcze delikatnie poprawię tą śnieżynkę, tą pierwszą, co malowałam. Coś mi tutaj, o, nie pykło. Dobra, namalujemy jeszcze kilka takich kropeczek, jako że śnieg. To już teraz wasza inwencja twórcza, możecie sobie poszaleć. Chciałam takie właśnie typowo zimowe, ale już chyba ostatniego nie dam rady nakręcić dzisiaj, bo naprawdę mm, gardło mi strasznie wysiada, więc nie muszą być, pamiętajcie, równo te kropki, bo to nie o to chodzi. Zobaczcie, <laughs> znowu uciekłam z kadru. No ale wiedzieliście, co maluję. Chodzi o to, żeby to było tak, że właśnie jest mniejsza, większa i tak dalej, i tak dalej. Że nie muszą być w różnych, równych odległościach od siebie, bo to będzie sztucznie mega wyglądało. Ktoś teraz powie, oj, wyjechałam, trochę nie szkodzi. Ktoś teraz powie, przecież paznokcie są sztuczne, nie? <laughs> Tak zdobienie nie ma nie wyglądać sztucznie, a widzicie. Głupi katar po prostu. Mam nadzieję, że nie będę chora, jak już będziecie oglądać ten filmik. Okej, jeszcze tutaj takie pojedyncze kropeczki sobie gdzieniegdzie zmieszczę, słuchajcie, tu między soplami. Takie o, pojedyncze. Fajnie, żeby tak nadać takiej głębi. Dobra, mega fajnie to wygląda. Okej, zmyję sobie tylko to z paznokcia. To zaciąganie nosem jest tak irytujące, ja wiem, ja normalnie czuję się, jakbym miała pełno wody w nosie i bym nie mogła się jej pozbyć. <laughs> Tak. I teraz posypiemy to naszą syrenką, której używałam już wcześniej. To jest Wedding S szesnaście z Summer Snow Collection. Summer Snow, słuchajcie, Summer i Snow to jest e, ciekawe <laughs> bardzo połączenie. Dobra. Lato, śnieg latem. A co tam? Okej, teraz praktycznie tylko posypuję dookoła całe zdobienie dokładnie. Pamiętajcie, żeby pokryć wszystko i nasze śnieżynki, kropeczki, chyba że nie robiliście. Ach, muszę się nauczyć oddychać, jak ja coś mówię. Dobra, jeszcze sobie obsypię całe dookoła, żeby dokładnie mi tam weszło w każdy zakamarek. Ok, utwardzam. Minutę najlepiej teraz utwardzić w lampie. Sobie tutaj oczyszczę wszystko. Wyostrzę, żebyście widzieli, jak fajnie się czyści tutaj, jak się wszystko, patrzcie, świeci. Fajnie, fajnie, ale mi będzie głośno buczyć w brzuchu. Muszę mówić głośno, żebyście tego nie słyszeli, nie słyszały, bo, bo trochę wstyd.
No ale cóż, <laughs> no nic na to nie poradzę, że odżywiam się jak się odżywiam i nie zawsze mam czas na śniadanie. Zwłaszcza jeżeli wychodzę naprawdę mega, mega, mega rano i no niektórzy to się kładą spać o tej godzinie. Więc tak, bardzo ciekawe. <laughs> Jeszcze chwilkę, sześćdziesiąt sekund utwardzam. Nie dałam za grubej warstwy, więc na spokojnie powinno się wszystko fajnie utwardzić. Dobra, teraz trzeba policzyć w sumie, ile my mamy jeszcze weekendów. Czy ja dam radę jeszcze Wam coś nakręcić? E, chyba że po prostu przed Sylwestrem wpadnę jeszcze, bo nie wiem, czy to przed Sylwestrem ile jest weekendów do świąt trzy. Teraz będą jeszcze cztery, pięć, sześć. No w sumie by się przydał jeszcze jeden wzorek, ale dobra, zobaczymy. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Na, na, najwyżej przed samymi świętami po prostu no nie dodam, bo będę naprawdę wykończona, żeby robić cokolwiek. Już tylko przemyję delikatnie. Pozbędę się tego pyłu, który dostał się ze szczoteczki mojej rybkowej. Już wysuszę i mamy to, słuchajcie, mamy to nasze fajne zimowe zdobienie. To jest obsypane tą syrenką, nie będzie tego widać. Ja sobie zdaję sprawę, że nie będzie tego widać, ale uwierzcie mi na słowo, że naprawdę mega się mieni i ten brokat spod spodu też mega fajnie wygląda. Okej, w sumie szybkie, proste i no niektóre są, jak widzicie, tutaj trochę bardziej skomplikowane, a niektóre naprawdę są e, no dla laików, które zresztą wszystkie one są e, proste, jeżeli zna się dobrą technikę, której próbuję Was nauczyć i mam nadzieję, że ktoś załapał, o co mi chodziło z pędzelkiem, żeby robić cienkie linie. Mm, tak, ja już zaczęłam skubać paznokcie, bo już mi coś tu drażni. No nieważne, tak więc nie wiem, mam nadzieję, że jeszcze świąt nie ma, ale jeżeli już by były święta, jak wstawiam ten filmik, to życzę Wam wszystkiego najlepszego na święta i będę to powtarzać co filmik, dopóki świąt nie będzie. Wszystkiego najlepszego, słuchajcie, na święta, dużo prezentów przede wszystkim, bogatego Mikołaja, dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, z życia radości, pieniążków oczywiście. No i co, żeby ta choinka naprawdę, żeby te święta pachniały choinką, żeby te bombki się nie stłukły, żeby lampki wszystkie działały, a nie szukać tej jednej, która nie działa. Więc no i oczywiście co, żeby święta były białe, chociaż może nie każdy lubi białe, białe święta, ale wyobraźcie sobie, siedzicie przy wigilijnym stole i chociaż jeżeli ktoś jest innej religii, to nie lubi na przykład takich rzeczy słuchać, to od razu powiem, że no teraz pogadam trochę o świętach. Tak więc no... Siedzicie właśnie przy tym wigilijnym stole, macie te potrawy wigilijne tam. Ja nigdy nie mam dwunastu, mam o wiele mniej. Czasami się zdarzy, że na przykład jak no jest taki cięższy okres w życiu, to miałam bodajże dwa lata temu sałatkę grecką, trochę pierogów i to by było w sumie na tyle. Na tyle było mnie stać i no i nie wstydzę się tego, tak? Nie wstydzę się tego, pomimo że dużo pracuję, mam też już niestety bardzo dużo opłat i firmę, i lokal i tak dalej, więc no trzeba sobie radzić w życiu, tak? No ale najważniejsze, że będą to święta w gronie rodziny i właśnie fajnie, jak będzie padał taki śnieżek przez to okno.
No i tak sobie patrzeć przy tej choince, że się tak brzydko wyrażę, wpieprzając te pierogi z kapustą, grzybami, bądź ruskie, jakie tam lubicie, zajadając się drugą ręką tym bigosem, odgarniając wszystkich krewnych od niego, żeby wziąć jak najwięcej. No, tak. Ja wam powiem, że tak, tak. Ja bym mogła pracować jako ktoś, kto dużo mówi. <laughs> Dobra, to co? Do zobaczenia na kolejnym filmie, a jeżeli chodzi o e, hasło, w sumie muszę się zastanowić, jakie by tu hasło dać. Może śnieg. Słuchajcie, śnieg. Śnieg. Może być przez K albo może być przez G. Śnieg. Oby spadł ten śnieg. Trzymamy mocno kciuki, tak więc pewnie jeszcze świąt nie ma, jeszcze daleko, ale już złożyłam Wam życzenia. Także do następnego filmiku. Trzymajcie się. Pa!